Z tej strony Ryszka dwanaście, witajcie na odcinku serii Minecraft Solo jeden kropka dwadzieścia kropka jeden. Y, Jesteśmy tutaj w tej wiosce, gdzie zakończyliśmy wtedy, że mi się urwał ten właśnie live, jak pamiętacie. No po prostu miałam problem, e, miałam po prostu problem i dlatego tak wyszło, jak wyszło, słuchajcie. Myślę, że e, właśnie powiem wam, co tu zrobiłam, czyli właśnie jak widzicie, za mną jest farma, zrobiłam właśnie potem farmę zrobiłam, no i trochę ulepszyłam mój domek. Zaraz, zaraz was to oprowadzę, słuchajcie, no to farmę, żeby mieć co jeść, tak, to podstawowe, czyli trochę pszenicy, arbuzy, no i jagódki posadziłam, żebyś miała coś jeść. W międzyczasie próbowałam oswoić pieska, się nie udało, bo nie mam kości, więc nie oswoiłam, to co wydałam się, że starczy, nie starczyło. Tutaj dodałam schody w tym domku, właśnie tym, który mieszkam, dodałam schody. Na dole nie zmieniałam, nic nie zmieniłam, jest tak jak było na razie, chwilowo. Chodzimy na górę w tych schodach. Tu mamy skrzyneczkę, tutaj mam też część swoich rzeczy i łóżeczko, gdzie mogę spać. Dodałam drabinkę i drugie pięterko dodałam, gdzie mam właśnie, słuchajcie, drugą skrzynkę, gdzie mam rzeczy, dwa piecyki, no i crafting. No i na razie to jest tyle rzeczy, które dodałam. Myślę, że słuchajcie, niedługo pojawi się pewnie live kolejny. E, będziemy pewnie kopać surowce, bo pasowało, bo pasowałoby, słuchajcie, uzupełnić trochę surowców, słuchajcie. Więc myślę, że wyczekujcie. Jeśli uda mi się tego psiaka oswoić, to tylko skłamię, będziecie mogli go nazwać, więc słuchajcie, proszę zostawcie subika i łapkę w górę, yy, jeśli wam się podoba ta seria i do zobaczenia w kolejnym odcinku.